Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, nazywam się PatrykEmilLibert i to jest kolejny odcinek Survivalowego Raju. Dzisiaj jesteśmy sami, no, ponieważ nikt nie gra na serwerze, ale to przecież nie problem, ponieważ e, plany na dzisiaj są e, bardzo znaczne. Mm. Najpierw zaczniemy od tego. Nie będę tego przerabiał, nie, to ma tak zostać. Ale zamierzam wyzwać kolejną osobę, która jest w tym momencie offline, ale mam nadzieję, że jak tylko wejdzie na serwer, to mm, zorientuje się, o co chodzi. E, a mianowicie zamierzam wyzwać Rysiej do naszych e, wyzwań tutaj. Także wskakujemy do portalu i lecimy do niej do bazy. Mm, I zostawiamy jej... Co, co tu się stało? Krowo! Dobra, czyli tam lecimy. Dobra, już nie będę dalej... Albo no. Nie, dobra, już bez sensu. Okej, więc lecimy tak. Ała. I Gabi ma tutaj e, wykopane takie bajeranckie przejście do siebie, z tego co wiem. O, właśnie takie. Więc nic, tylko wskakujemy tutaj i naparzamy w dół. Jezu, że serio jej się chciało. Ten tunel był początkowo wykopany dwa na jeden, taki typowo tunel na, na luzika, e, ponieważ <laughs> go kopałem z Gabi e, i miało być na początku przejście pod ziemią do portalu i miał on stać tutaj, ale niestety okazało się, że tak to nie zadziała, ponieważ e, ten portal tutaj teleportował nas do tego portalu, mm, który jest u mnie i u... E, w sensie w mojej starej bazie. O. O Jezu, kawał tunelu, no. Trzeba było wziąć te dłuższe fajerwerki.
Tak, i tutaj jeszcze to wszystko jest pod wodą, więc trzeba było po drodze bić się z podwodnymi e, kanionami i innymi tego typu rzeczami. Więc naprawdę szacun dla Gabi, że to wszystko wykopała tak trzy na trzy, ponieważ mi by się na przykład nie chciało i zostawiłbym to w cholerę. W sumie muszę sobie oznaczyć po prostu znacznik na mapie przy ich bazie, bo może wygodniej byłoby mi polecieć powierzchnią ode mnie prosto niż przez te portale. O Jezu, naprawdę kawał drogi. <laughs> Zbliżamy się do mojej bazy. Jeszcze się okaże, że ten... U! Że w sumie mają mnie daleko za lanem, <laughs> ponieważ raptem tysiąc kratek. Ała. To nie tak miało wyglądać. Tak, to będzie dobre miejsce. Tutaj na pewno to zauważy. A! Nie wziąłem mojej sadzonki. Dobra. Eee... Sadzonki, sadzonki, sadzonki. Rośliny. Tak, właśnie tego potrzebowałem. I jeszcze jakieś kowadło. Teraz jakie ja tam miałem koordy? tysiąc osiemset na sześćdziesiąt cztery na dwieście pięćdziesiąt chyba. Teraz sprawdzimy to na mapie. Mm, waypoints tysiąc osiemset na dwieście pięćdziesiąt na sześćdziesiąt cztery. Super. Czyli nasza teoria się sprawdziła. Na samym środku. I teraz przydałoby się jeszcze zniszczyć tory. O! Więc to tutaj tak zostaje. <laughs> Akurat piła. Mnie tu nie było. <laughs> Gdzie jest moja baza? Gdzie jest moja baza? Kupiłem teraz. A tam. Dobra. <laughs> Super, więc będziemy mieli to jeszcze na tym filmiku. <laughs> Dobra. Chyba właśnie tego potrzebowałem, żeby ona tutaj wbiła.
Dobra, nie.
Dobra, trzeba się jeszcze zrestokować w sprawie fajerwerków. Mm. No myślałem, że zaczniemy tutaj budować bazę, ale skoro <laughs> ona wbiła, to... To myślę, że tego nie zaczniemy, tylko wprowadzimy kolejną osobę do naszych wyzwań. Więc here we wait.
<laughs> Zostawimy ją z taką nieświadomością i w ciszy. <laughs> Wreszcie odpalę sobie szybko Discorda. <laughs> Żeby móc do niej zadzwonić, jak tu przyleci.
Ja?
O nie, tak nie chciałem. To jest A plus C. Aha. Okej. Dobra, czekamy. A nie, nie zaznaczyłem sobie tych kordów, no. Dobra, więc <laughs> czekamy na, na Rysiej.
No.
E, może w tym czasie się kimniemy? Na prędkości?
Dobra.
Może to nie będzie głupie? No ej! Wcale nie tak, że zostawiłem tu otwarte drzwi. Liczyłem na to. O, dobra. Pozwoliła mi to przespać. A i tutaj mamy poza tym przygotowane miejsce już pod naszą przyszłą bazę.
Dobra, wchodzę na Amerykę.
Może jeszcze nie do końca, bo chyba jeszcze ją trochę tutaj wyrównam w tą stronę. Może?
E, coś mnie wywaliło?
Chociaż nie, bo tutaj zostaje ta rzeczka.
A nie, dobra.
Uuu, może wykorzystamy jeszcze tą rzeczkę. Chyba mam plan. Także będzie super. Teraz tylko pozostaje nam czekać na... Na Gabi! Jezu, no. Przyleć tu! Przyleć! <laughs> No cóż, jak nie przyleci, to najwyżej przyleci kiedy indziej. Miałem nadzieję, że będę mógł zostawić to bez słowa. Ale wbiła piętnaście sekund za szybko, no. <laughs> Niestety, no. A w ogóle tak się jaram całą tą sprawą z tymi wyzwaniami. A jeszcze nie wiem, co jej wymyśleć.
Radę.
Kurczaki. Dobra, dzwonię się z nią i zaraz jesteśmy z powrotem.
No witam. Czy masz blade pojęcie, dlaczego cię tu sprowadziłem? Więc założenie jest proste. Musisz ze mną wejść do tego przepotężnego buildu i zajrzeć do skrzyni tuż obok siebie i zabrać z niej wszystko, co w niej jest. Teraz, co musisz zrobić, to wziąć do ręki to złote jabłko, które było w tamtej skrzyni i razem ze mną je zjeść. I kolejną rzeczą, którą musisz teraz zrobić, jest zadzwonienie tym oto dzwonem, a później skoczenie na chwilę w ognisko. Na chwilę wystarczy, nie musisz od tego ginąć. Ale witam cię! Przeszłaś całą inicjację do naszego projektu wyzwań na serwerze yy, i, i będziesz się bardzo cieszyć z tego, co tutaj wymyśliłem, ponieważ założenie jest takie, że yy, wyzywam po kolei różne osoby do wyzwań tutaj na serwerze yy, i, i przyszło na to, że jesteś jednak pierwsza, yy, ponieważ yy, tutaj trzeba było to wszystko przygotować jednak. Yy, I założenie jest bardzo proste. W skrzyni miałaś kartkę papieru. I twoim zadaniem jest podejść teraz do kowadła i napisać, nazwać tą kartkę papieru zadaniem, które chciałabyś dla mnie wymyślić, a ja zrobię to samo z tobą. No i ważne, że zadanie musi zmieścić się w długości nazwy w kowadle.
To będzie trudne do wymyślenia jakieś.
Dobra, ja mam swój pomysł. Wszystko leci na nagraniu. Mam nadzieję, że wyjątkowo spodoba ci się <laughs> to, co tutaj stworzyłem. Szczególnie po twoim ostatnim projekcie.
Mhm.
Nie wiem, to będzie jakieś długie, ale łatwe.
Tak? To teraz musisz stanąć po drugiej stronie ogniska i na trzy cztery musimy wyrzucić te zadania sobie nawzajem.
No. Okej.
Dobra, trzy, cztery. <laughs> Wcale nie pomyśleliśmy o tym samym, ale chyba zrobiłem to trochę, trochę łagodniej.
To czekaj, jak wykopię to, to będę już mieć wykopanych około trzydziestu trzech tysięcy stone'a.
Hmm. No cóż, y ja nad kopaniem całego czanka nie myślałem, ale, ale może to zrobię i zrobię tam coś super.
To dam ci teraz powód do kopania. Może
Ta?
Tak, bo żadnego samochodu nie widziałem.
jakieś diamenty znajdziesz.
Słuchaj, chodź, pokażę ci coś.
A nie mam hajsu.
Mm. Gdzie to jest? A, tu jest.
A ty ten twój szaker z diamentami.
No, otwórz tego shulkera.
Ja pierdolę.
Po co ja mam cokolwiek kopać?
Nie wiem. Pokop sobie złoto, węgla, nie wiem. Grawla.
Dla samego węgla myślę, że chętnie, ale nie będę tego robił nigdzie tutaj.
O, znalazłem ciężarówkę.
<laughs> mm, I chyba muszę pomyśleć nad Witcherem w takim razie. No dobra, będzie coś do ładnego timelapsa. <laughs> Także dziękuję ci za uczestniczenie w tych wyzwaniach. Założenia są jeszcze dwa. A.
Ja będę już na home i mów.
Okej. Po pierwsze, nie możesz nikomu powiedzieć o tym, że istnieje coś takiego jak te wyzwania, ani że dostałaś ode mnie takie wyzwanie.
Nikomu nie powiem.
A po drugie, za tydzień, za równe siedem dni, dostaniesz ode mnie wiadomość. Jeszcze nie wiem w jaki sposób, ale ją dostaniesz. I to będzie moment rozliczenia naszych zadań.
Okej.
Dobra, nie mogę nawet nic zrobić, nie wiem.
I trzeba będzie udowodnić to, że wykonało się to zadanie.
A jak mam to udowodnić?
Szedłem sobie spokojnie i nagle mnie zaatakował.
Nie wiem, wysłać mi screena <laughs> na Discordzie, że wykopałaś yy, od dzisiaj dziesięć tysięcy bloków, czy coś, czy udowodnić mi miejscem, w którym wykopałaś te dziesięć tysięcy bloków. No,
Dobra.
bądź kreatywna.
Także uuu, ten, wyzwania z umocnego tutaj. A ja się chyba zaraz biorę za build mojej bazy.
Dobra.
Mm, ale nie w tym odcinku. To będzie krótki odcinek yy, z wyzwań w raju. Mm, także dzięki wszystkim za uwagę. Mam nadzieję, że e, oczekiwanie tutaj ze mną na rysie nie było za nudne i moje gadanie. Mm, I widzimy się w kolejnym odcinku.